Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na nową grę online. Łapka w górę i oglądamy i gramy w Mario. Przepraszam za tą łapkę w górę taką szybko. Mam nadzieję, że wy klikniecie już normalnie ją, bo nie mogłam ręki podnieść, bo musiałam potwora zwijać. Słuchajcie, i tak to jest. Gra Mario to są moje wspomnienia z dzieciństwa. Tak, tak. Bardzo fajnie mi się w to kiedyś grało. Muszę wam powiedzieć, że może tutaj będzie mi gorzej szło, może będzie coś inaczej, może wolniej, dlatego że ja tu gadam i opowiadam i jak się gada i opowiada, to czasami człowiek się tak sto procent nie może skupić. No i tyle. Mam nadzieję, że to rozumiecie. Już ominiemy tych gnomów. No i grałam, słuchajcie, w takie gry, kiedy się na, na dyskietce grało w takie gierki. Tak było. Co to za kwiatek? Pójdziemy po niego? Jakieś kurde punkciki. E, tak, teraz są gry, słuchajcie, na płyty i tak dalej. Wtedy były gry na dyskietki, także śmieszna sprawa ogólnie, e, że grafika jest, powiem wam, niemalże identyczna, naprawdę bardzo, ale to bardzo podobna. Przeskoczymy przez te gnomy, bo ja ich nie chcę. Ja nie chcę się denerwować, że zaraz tutaj padnę przez jakieś głupoty. W sumie to mogłam zebrać. Witam, chcę zebrać tą. A tu jakiś czas leci, w ogóle nie zauważyłam tego, mam trzy życia, także sobie gram. Super, fajnie, że w ogóle ktoś takie coś robi. Ogólnie dajcie mi znać, czy kojarzycie Mario, czy znacie Mario i czy tą muzykę pamiętacie. Ty, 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 ty. W ogóle tak, możecie też mi napisać o swoich grach z dzieciństwa, grach online, które lubicie, w które graliście. No, no. Tak bym sobie z chęcią poprzypominała jakieś inne jeszcze gry. W Dynę kiedyś gram, ale tej Dyny to ja nie znajdę. Teraz jest Bomb It, takie coś w tym stylu, no nie? Czas mi tu nalicza, jakieś wyniki mi tu nalicza. Świetnie, bardzo się cieszę. I co teraz się dzieje? Mam nadzieję, że to nie jest koniec gry. Ja pytam się. Gdzie on idzie? Ja nic nie klikam, ręce mam wolne. Jezu, co to jakieś lochy, kurde, jakieś duchy? Naprawdę to wygląda niemalże podejrzanie. Co to są za bonusy? Kwiatek. Pójdziemy po te bonusy, czy nie ryzykujemy? Dobra, idziemy dalej, nie będziemy szli po tego kwiatka. Du, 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 du. Nie! Czy tam nie ma z powrotem tego bąbelka, żeby się powiększyć? Zbijmy tego gnoma. Jest. Du, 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 du. Nie mogę tu na górę wskoczyć, fajnie. Tylko i tak muszę wrócić. A czas mi mija, więc nie wiem. Du, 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 du. Nie! Czemu tak się stało? Chciałam go zabić. I znowu idzie. Tu, tu. Jak lubi, to niech lata. Dobra, jesteśmy dalej w piwnicy. Turururu. No i tak jak mówiłam, no ja tu się mogę skusić, bo tak to wygląda, jak kurde się gra i gada i się rozkminia jakieś rzeczy, no i się wspomina jeszcze. Taka muzyka zamulona, taka podejrzana, no właśnie, takie lochy, takie duchy i tak dalej. Przewa- przeganiamy tamtego, ja nie lubię tamtych typów. Wkurzają mnie. Jezu, co to? Patrzę, jak się gra buguje. Du, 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 du. Przejdźmy górą, bo inaczej nie możemy.
Ale go zbiło, ale punktów naleciało. Waluju! <laughs> Tururururu. Kurde. Dobra, lecimy. Jak to się mówi, lecim na Szczecin. Poczekamy tu na nich wszystkich, ładnie pozbijamy i tamten też niech przyjdzie. Albo dobra, już go tak zbiję. O, patrzcie, paszcze wystają. One tu mogą ugryźć, capnąć tak w nogę mogą, że ta, ta będzie bolało. No. I lecimy. Nie! Kurde, co za gnom, ja go chciałam zabić! Boże jedyny. Co ja tu robię w tej grze? Ja pytam się w ogóle. Dobra, ciśniemy. Uuu! Rozpędziłam się po prostu. Idź pan, idź. Nie wierzę w to. Ja nie wierzę, że tutaj coś się dzieje w tej grze po prostu. Jest. Jest mój bąbelek przyszedł. Chodź, chodź. Dzięki. Jestem większa. Dzięki, grzyb. Grzybki muchomorki. Czy nie sądzicie, że to jest podejrzane w tej grze? Ja powiem, no, gry zręcznościowe nie są moją dobrą stroną, no ale zrozumcie, to jest taka typowo rozrywkowa gierka. Spróbujmy tego, yy, jak to się mówi, żółwia. I on poleci. Wszystkich tam zabije. Mam nadzieję, że nie wróci do mnie gnom. Patrzcie, jak on stoi. Czy wy to widzicie? Halo, rusz się. Ej, on się zaciął. Może trochę się zahaczył kawałkiem spodnia, po prostu tą cegiełkę, no i tyle w tym temacie. No można mu to wybaczyć. Chłopakowi tak się zdarzyło. Czy wam się kiedyś tak zdarzyło, że się czymś zahaczyliście o coś? Bo ja wam powiem, że się zahaczyłam kiedyś, kurde, wiecie czym? Torbą zawsze się zahaczam o róg jakiś, kurde, nie wiem, o jakąś klamkę czy o coś. Dobra, tutaj są takie paszczurki, paszczurki, jak mówiłam, mogą tutaj dziabnąć, więc mam nadzieję, że nie dziabną nas tym razem i poczekamy ładnie i że się tu nie skusimy w tym levelu. Ups! Bałam się, wiecie. Dobra, powoli. Do góry, do góry, lecimy na szczury, jak ja to mówię. Jeps. I co tu się dzieje? Czekajmy na to. Turururururu. O, jest kolejny level. Elo, elo. Ty, ty, ty. I powróciliśmy do standardowej muzyczki, która mi się najbardziej podoba. O, już paszcza tam wyszła. Bym chciała jakieś życie dodatkowe, wiecie? A co to już od razu? Tu, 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 tu. Pięknie, pięknie, pięknie. O, jakie techno. Umc, umc, umc. I co teraz będzie się działo? Czy to koniec gry? Mam nadzieję, że nie. Nie, no jesteśmy tu. Patrzcie, tam idzie nasz grzybek. Dalej jestem duża, cieszę się. Duża dziewczynka, a raczej duży Marios.
Okej. Do góry polecimy sobie razem z nim, zobaczymy, co oni tam na nas szykują, jakie niespodzianki tym razem. Weźmy sobie rozbieg, tylko opuśćmy tego ptaka. Ja nie wiem, czy on mnie przeniesie, czy on sobie tak lata dla przeszkody. No nie wiem, ale wiecie, lepiej sobie na spokojnie wszystko porobić i tyle. Boję się takich rzeczy. Nie! Przegrałam. Oj, mogę grać dalej. Fajnie. Ja myślałam, że już mi się życie skończyły. Ludzie, jedyni. <laughs> Moje, kurde, zafascynowanie tą grą i takie i, ni. I takie ni, i, i. Kurde, jak można tak robić? Dlatego, że się ucieszyłam, że mam kolejne życie. No i dlatego tak to się stało. Powoli. A może ten mały tak sunie szybko? Ja nie wiem. Ja nie, ja nie rozumiem tych ludzi. Uff! Weź, daj jakiegoś bonusa gdzieś tu. Tu był, był ten bonus, ale ja się boję tam skakać, wiecie. Weźmy sobie po prostu monetki i tyle. Latający ptak. Nie, nie, nie skorzystamy jednak z twojej pomocy. Wolę się rozpędzić, tylko uciekaj. Uciekajmy stąd. Ipa! Witam. Jestem. Nie suwaj moje główki, nie lubimy tak. Idziemy do kaczki. Do żółwia. No i poleciał. Poleciał w ciul. A co z tym robić? Spróbuj na niego skoczyć. Jest! Jezu, on normalny się stał, nie bij mnie! No pobił mnie gamoń. Przegrałam. Kurde, z tym żółwiem głupim. Co tu się dzieje? Co się dzieje z tym światem? Moi kochani, także kończę dzisiejszą grę. Jeżeli się podobało, to łapka w górę oczywiście mile widziana i napiszcie mi w komentarzu, czy lubicie Mario, czy graliście w Mario i w jaką inną grę online mam zagrać. Zostawcie swoją propozycję w komentarzu, co on tu gra. Dobra, kolejne życia mi lecą. Ja tymczasem jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Kciukaski w górę, jeżeli chcecie więcej gierek online. No i oczywiście zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco. Na dole taki czerwony przycisk subskrybuj, wtedy dołączycie do mojej glam rodzinki. Nawet mi kurde nie dają normalnie zakończyć tego. Po prostu. <laughs> Dobra, kończę, kończę, bo się zaraz jeszcze bardziej wkurzę. Do zobaczenia, buźka. Pa, pa, pa. Aż ze jeszcze kliknę go. I masz, dziadzie jeden. Chciałam cię dobić. No, ma za swoje. Ale jestem hardcore. Jezu, to się nagrywa, nie wyłączałam tego, sorry, papa. <laughs> I jeszcze raz przegrałam. Bywa i tak.